Cześć, z tej strony Mateusz z rozumiem.net. Dzisiaj zajmiemy się równaniami, które może nie są trudne, ale niektórym sprawiają czasami kłopoty. Dobrze znać na nie sposób, no i ten sposób Wam dzisiaj pokażę. Pierwszy typ równań to są takie równania, w których pojawiają się ułamki dziesiętne. I co z takimi równaniami robić? No, są dwa sposoby zasadniczo. Pierwszy pokażę na tym przykładzie. Pierwszy to po prostu pozbyć się ułamków dziesiętnych. Jak to zrobić? Po prostu musimy obustronnie pomnożyć razy odpowiednią liczbę, tak żeby tych właśnie ułamków się pozbyć. Tutaj mam w każdej liczbie tylko jedno miejsce po przecinku, więc każdy przecinek wystarczy, że się przesunie tylko jeden raz. No więc, żeby raz przesunąć przecinek, muszę pomnożyć dwie liczby razy 10. No i w ten sposób otrzymuję po przemnożeniu razy 10 3x plus 8 równa się 14. No i mam już tutaj takie najbardziej podstawowe równanie, które dosyć łatwo mi rozwiązać. Przerzucam ósemkę na drugą stronę, czyli 14 odjąć 8 to jest 6. Dzielę obustronnie przez 3 i otrzymuję, że x równa się 6 przez 3 to jest 2. No i to jest pierwszy sposób, jak można sobie z takimi równaniami poradzić. Drugi, po prostu to zignorować, znaczy zignorować ułamki dziesiętne, źle powiedziane. Po prostu je zaakceptować i przeliczyć sobie równanie z nimi. Tutaj na przykład w tym drugim przykładzie mamy ułamki dziesiętne, w których pojawiają się dwa miejsca po przecinku, więc żeby się pozbyć takich ułamków, byśmy musieli przemnożyć razy 100. I wtedy taka dwójka by się zrobiła nam dosyć duża, więc tutaj moim zdaniem wygodnie jest po prostu sobie zostawić te ułamki dziesiętne. No i rozwiązujemy oczywiście takie równanie tradycyjnie, czyli x na jedną, resztę na drugą. Ten x tutaj przepiszę i sobie zostawię po tej stronie. Tego x przeniosę na drugą ze znakiem minus. Równa się dwójka na drugą stronę ze zmianą znaku i jeszcze plus 0,5. No i jak mamy coś takiego, to teraz sobie po prostu dodajemy te ułamki, czyli 0,05 plus odjąć, to jest minus 0,01 to jest 0, oj, coś tablica mi muli, 0,04x równa się, no i 2 plus 0,5 to jest 2,5. No i na tym etapie już myślę, że warto się pozbyć tego ułamka, czyli pomnożę sobie to wszystko obustronnie razy, właśnie, mam dwa miejsca po przecinku, tutaj jedno, ale chcę wszystkiego się pozbyć, czyli przesunąć o dwa miejsca po przecinku, czyli pomnożę razy 100. No i mam w ten sposób, że raz, dwa, czyli zostaje mi 4 4x równa się 2,5 razy 100. Też przecinek przesuwam o dwa miejsca, czyli mam 250. No i tego x, żeby się pozbyć jeszcze tej czwórki, muszę obustronnie podzielić przez 4. W ten sposób otrzymuję, że x równa się 250 przez 4. Tutaj chyba żadna ładna liczba równa nie wychodzi, to znaczy całkowita. Mogę skrócić przez 2. 250 na 2 to jest 125. No i 4 na 2 to jest 2. No i tak w zasadzie mogę to zostawić. Czyli z ułamkami dziesiętnymi. Albo przemnażamy razy liczbę, żeby się tego ułamka pozbyć, albo po prostu akceptujemy te ułamki i rozwiązujemy zadanie z nimi. Ok, idźmy do kolejnego przykładu. Drugi typ równania, takiego trochę mniej wygodnego, to jest takie, gdzie no właśnie mamy podwójne nawiasy i tak dalej, jeszcze x jest w drugiej potędze. Po prostu tym nie możemy się przejmować, nie panikować, tylko po prostu zacząć to rozwiązywać. Najpierw zawsze wygrzebujemy sobie niewiadome z nawiasów, czyli nawiasy musimy przemnożyć. No więc przemnożymy 5x kwadrat odjąć. I teraz uwaga, tu jeszcze jest minus przed tymi nawiasami, więc każdy wynik jeszcze trzeba było, w każdym wyniku mnożenia nawiasów trzeba byłoby zmienić znak. Żeby nie robić tego w pamięci, łatwo zrobić błąd, to po prostu proponuję to zrobić na dwa razy, czyli w nawiasie wpisać wynik mnożenia tych dwóch nawiasów. Nawiasy mnożymy tradycyjnie każdy razy każdy, więc mamy x razy 5x to jest 5x kwadrat. Potem mamy x razy minus 2 to jest minus 2x, 3 razy 5x to jest plus 15x i 3 razy minus 2 to jest minus 6, równa się minus 20. Mogę sobie tutaj jeszcze w środku to uprościć. 5x kwadrat odjąć, mam w nawiasie 5x kwadrat minus 2x plus 15x to jest plus 13x minus 6 równa się minus 20. Opuszczam nawias i zmieniam znaki. Czyli mam tak, minus 5x kwadrat minus 13x, no i minus i minus daje plus, czyli plus 6 równa się minus 20. Minus 5x kwadrat odjąć 5x kwadrat to po prostu się wyrzuca, to jest 0. No zostaje mi minus 13x. Minus 13x. Szóstkę przerzucam na drugą stronę ze zmianą znaku, więc mam minus 20 odjąć 6, czyli to jest minus 26. No i dzielę obustronnie przez minus 13, czyli po lewej stronie x zostaje sam, 13 nam się skraca razem z minusem, a po prawej stronie mam minus 26 przez minus 13. No i minusy mogę skrócić. 26 przez 13 to jest idealnie 2.
Czyli naszym rozwiązaniem jest x równa się 2. Czyli jak mamy takie nawiasy, nie panikujemy, po prostu wymnażamy wszystko jak leci i się przekopujemy przez obliczenia i tyle. Ok, i ostatni przykład, czyli zadania z ułamkami zwykłymi. Tutaj po prostu tych ułamków zwykłych najlepiej się pozbywać. Tak samo jak z ułamkami dziesiętnymi, tylko że tutaj musimy odpowiednio dobrać liczbę, żeby te mianowniki tutaj się poskracały. No i teraz tak, patrzymy sobie, że tu jest dwójka, tu jest czwórka, tu jest dwójka, więc jaka liczba się jednocześnie skróci z dwójką i z czwórką? No 4. Więc ja pomnożę to obustronnie razy 4, tak żeby się pozbyć wszystkich mianowników. Mamy tak, 4 razy x przez 2. Może to rozpiszę na kroki, żeby to było jasne, jak to działa. Jeśli ktoś by miał z tym problem, oczywiście można to zrobić w głowie. 3 razy 4 to jest 12, równa się 4 razy x przez 4, odjąć 4 razy 1 druga. Każdy musimy razy 4 wymnożyć, jak przemnażamy razy 4 obustronnie. No i teraz tak, x przez 2 razy 4 to czwórka z dwójką nam się skraca i z tego nam tutaj zostanie dwójka, czyli mamy 2x plus 12 równa się 4 z czwórką się skraca i po prostu to jest 1, 1, więc w zasadzie zostaje nam sam x. Odjąć 4 razy 1 druga to jest po prostu 2. No i już mamy zwykłe równanie, które trzeba rozwiązać, x na jedną, resztę na drugą. 2x odjąć x równa się minus 2, no i 12 na drugą stronę. Czyli mamy, że x równa się minus 2 odjąć 12, czyli minus 14. Ok, i drugi przykład. Na podobnej zasadzie to trzeba rozwiązać. Troszeczkę tylko tutaj jeszcze jest jeden niuans, o którym muszę powiedzieć. No ale to później. Najpierw po prostu sprawdźmy, co trzeba zrobić, żeby tutaj się pozbyć mianowników. Mamy 6 i 3, więc mnożymy obustronnie razy 6, żeby skrócić jednocześnie szóstkę i trójkę. Też może rozpiszę. Czyli mamy 6 razy 2x plus 5 przez 6 odjąć. No i mamy 6 razy 2x minus 5 przez 3 równa się minus 5 razy 30 razy 6, przepraszam, już mówię <clears throat> wynik tego mnożenia. Dobra, no i mnożymy sobie. 6 tutaj się po prostu skraca z tą szóstką, więc przepisuję licznik 2x plus 5. Natomiast w tym drugim, jak ja tę szóstkę skracam z trójką, tutaj mi zostaje 2. I teraz ja tak naprawdę mam minus 2 razy to, I ten licznik traktuję tak, jakby był w nawiasie. Nie mogę sobie pomnożyć razy minus 2 2x i napisać w ten sposób minus 2 razy 2x minus 5. To byłoby źle, więc tak nie robimy. Po prostu musimy przemnożyć tak jak w nawias, czyli każdy razy każdy. Minus 2, może przepiszę to po prostu w nawiasie i w kolejnym kroku już to wymnożę. Ok, to jest minus 5 razy 6, czyli te minus 30. No i wymnażamy nawias. 2x plus 5, minus 2 razy 2x to jest minus 4x, minus 2 razy minus 5 to jest plus 10, równa się minus 30. 2x odjąć 4x to jest minus 2x, równa się minus 30, 5 na drugą stronę, czyli minus 5, bo ze zmianą znaku, 10 na drugą stronę, czyli też minus 10 ze zmianą znaku, czyli mam, że minus 2x, zmieszczę się, chyba się zmieszczę, minus 2x równa się minus 30 minus 5 minus 10 to jest minus 45. I teraz obustronnie muszę to podzielić przez, chcę się pozbyć minus 2, więc minus 2. X równa się minus 45 przez minus 2. Udało się. Dobra. Minusy skracamy. Zostaje 45 drugich, to mogę podzielić. Mógłbym tak zostawić w zasadzie. Jak podzielę, to będzie to 22,5. No i to jest rozwiązanie tego równania. W zasadzie to wszystko z takich mniej przyjemnych równań, czyli trzeba po prostu albo pozbywać się mianowników, mnożąc razy liczby odpowiednie, no albo wymnażać nawiasy po prostu po kolei, jak zgodnie z zasadami i będzie to wszystko wychodzić ok. Dobra, no wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i słyszymy się na kolejnym filmie albo widzimy. Cześć, cześć.